Cześć, witajcie, tutaj Tomek z AMZ Elite. W tym filmie powiemy sobie, co to jest Amazon SEO i dlaczego SEO na Amazonie jest ważne. Ja od ponad 20 lat zajmuję się e-commerce. Od 2013 roku jestem sprzedawcą na Amazonie, posiadam 3 własne marki. Współpracuję również ze startupem w Londynie, gdzie skupujemy marki z Amazona i rozwijamy je poza Amazonem oraz w drugą stronę. Na tym kanale dzielę się informacjami, które zdobyłem przez te wszystkie lata, moim doświadczeniem. Pomagam jak tylko mogę wszystkim sprzedającym, którzy są tym zainteresowani. Jeśli tego typu treści są czymś, czego szukacie, co Was interesuje, zasubskrybujcie kanał. Ja prowadzę również newslettera na temat Amazona, e-commerce oraz AI. Jest to pierwszy polski newsletter o tej tematyce. W każdy piątek o godzinie 19 znajduje się w Waszych skrzynkach, wylatuje do Waszych skrzynek, więc koniecznie kliknijcie na link pod tym filmem i zapiszcie się do tego newslettera. W newsletterze znajdziecie informacje, głównie aktualizacje z ostatniego tygodnia, z tych dziedzin, o których wspomniałem, ale również bardzo często są to taktyki Black Hat, które nieuczciwa konkurencja stosuje na Amazonie po to, aby wiedzieć, przed czym należy się bronić. Bardzo często są to haki amazonowe, czyli bardzo jakieś fajne, kreatywne rozwiązania, które wspomagają sprzedaż na Amazonie. Zapraszam Was również do mojej grupy na Facebooku, a także do grupy na WhatsAppie i myślę, że jeśli chodzi o aktywność użytkowników, to grupa na WhatsAppie jest najbardziej aktywnym tutaj medium. Do tej pory mieliśmy czat na Facebooku, jednak Facebook tam cały czas coś blokował, pytania się nie publikowały, odpowiedzi się nie publikowały, więc przenieśliśmy się na WhatsAppa. Zeskanujcie sobie tutaj QR code, ewentualnie kliknijcie na link w opisie tego filmu, który przeniesie Was do grupy na WhatsAppie, jeśli akurat oglądacie film na komórce, ewentualnie jeśli oglądacie na PC, a macie WhatsApp zainstalowany na laptopie. To, o czym sobie teraz powiemy, to jest część e-booka, który przygotowałem dla Was. Jest to taki e-book, który zbiera i dosyć dużo bardzo ciekawych treści, ma ponad 40 stron. Nie jest to e-book pisany czcionką 25, że te 40 stron to jest tak naprawdę dwie strony czcionki dwunastki. Jest to naprawdę bardzo dużo pakowanych treści, dużo ciekawych rozwiązań i głównie tutaj właśnie mówimy sobie o tym, co to jest SEO oraz algorytm SEO. W ogóle termin jako Search Engine Optimization pochodzi jeszcze z lat, 20 lat do tyłu, 25 lat do tyłu, od kiedy tylko internet istnieje, natomiast ten termin tutaj został zaadoptowany również przez sprzedawców na Amazonie i w momencie, kiedy Amazon stał się bardzo, dosyć konkurencyjną platformą i trzeba naprawdę dużo wysiłków, a w szczególności też pieniędzy po to, aby wydawać je na reklamę na Amazonie, na PPC. SEO stało się bardzo ważne, ponieważ sprzedawcy zaczęli szukać o innych alternatywnych rozwiązań, alternatywnych źródeł ruchu do listingów, a nie tylko poprzez wewnętrzne rozwiązania marketingowe, które Amazon nam daje. I stąd też w ostatnich 2 latach ja obserwuję tutaj takie wzmożone zainteresowanie właśnie SEO, tym jak działa Amazon, jak strona jest skonstruowana i co możemy zrobić, aby nasza strona była lepiej właśnie pod względem SEO zoptymalizowana, tak aby jeśli ktoś wyszukuje produkt, który akurat my sprzedajemy na Amazonie, a szuka go poprzez Google'a, po to abyśmy my się tam w Google pokazywali z jednej strony, z drugiej strony cały e-book traktuje również o optymalizacji naszego listingu, ponieważ mamy również po stronie Amazona, mamy algorytm i więc tam chcielibyśmy się również wysoko i jak najtańszym kosztem pokazywać wysoko w wynikach wyszukiwania. I e-book ten traktuje właśnie o tym. Całość będzie sobie można ściągnąć w opisie tego filmu znajduje się link, gdzie będziecie mogli sobie kliknąć i ściągnąć calutkiego e-booka, wszystko co tutaj się znajduje w spisie treści. Natomiast tak jak mówiłem, dziś powiemy sobie o tym, co tutaj nam rozdział pierwszy prezentuje, czyli Amazon i optymalizacja pod kątem wyszukiwarek. Jak widzicie, tutaj kolejne rozdziały to również algorytm Amazona, jak ogólnie działa oraz całe to SEO, jak to zrobić, jak tak naprawdę stworzyć nasz listing lepszym i lepiej zoptymalizowanym. Czyli mamy tutaj dwa elementy, jeśli chodzi o algorytm. Algorytm amazonowy nazywa się A9. Często w nomenklaturze tutaj używane jest również A10. Generalnie to nie jest tak, że to jest dziewiąta wersja, a jakieś aktualizacje to daje nam wersję dziesiątą. Nie jest też tak, że było wcześniej A1, A2, A3, A4. A9 po prostu to była firma, która kiedyś sobie tam powstała i to była firma zajmująca się, taka platforma, która miała być powiedzmy konkurencją dla Google'a i w 2004 roku, kiedy powstawała, została uruchomiona, no to Amazon zaczął ją bacznie obserwować i 4 lata później, podczas gdy Google bardzo szybko się rozwijało, Jeff Bezos zapragnął również mieć na swojej platformie dosyć zaawansowaną wyszukiwarkę i zimplementował właśnie rozwiązanie A9, które przez tą firmę zostało stworzone i tak naprawdę to firma nazywała się ta, która to stworzyła, A9.
I tutaj, tak jak mówię, to nie jest tak, że teraz mamy jakiś tam A10, A10, niektórzy specjaliści, którzy tak naprawdę nie wiedzą, o co chodzi, bo nikt nie poczytali dokładnie, gdzieś tam usłyszeli, gdzieś tam przeczytali, tak, tak, mamy teraz A10 i powtarzają to w internecie. A ja powiem szczerze, że lubię tak naprawdę tutaj dokładniej się temu przyjrzeć i no nie wiem, być takim dokładnym, bo uważam, że powinniśmy rozumieć dokładnie to, o czym mówimy, a nie po prostu paplać 3 po 3 to, co gdzieś tam zobaczyliśmy. I tutaj ważne jest coś, o czym należy wspomnieć, mianowicie to, że teraz nadchodzą w związku z AI zmiany, które jeszcze nie wiemy, w jakim kierunku pójdą i tak naprawdę moim zdaniem ta prezentacja, czy też to, o czym tutaj mówię i w tym e-booku mówię, jest o tyle ważne, że ważne jest to, aby zrozumieć, jak to do tej pory funkcjonuje i nawet gdybyśmy wprowadzili zmiany, które tutaj sugeruję, o czym tutaj mówię, i miałyby one potrwać, nie wiem, pół roku, może rok i pewne z nich może w przyszłości nie będą miały znaczenia dużego, ale jest tutaj wiele, wiele elementów, które pozostaną z nami na długi czas. I dlatego warto też jest wiedzieć, skąd startujemy, jaki jest nasz punkt startowy do tych rozwiązań AI, które wkrótce wkroczą, ponieważ Amazon już nawet teraz powoli w niektórych miejscach na przykład wyświetla podsumowanie naszych review. Tak, to już robi AI, jest na górze 4-5 zdaniowe podsumowanie, nie za bardzo mamy wpływ na to, co tam się pokaże, no chyba że mamy dobre review oczywiście, ale jak mamy złe, nie można tego w żaden sposób naprawić, po prostu AI sczytuje i coś tam nam wyświetla. Czyli to już się powoli dzieje, wchodzi wyszukiwarka Rufus na Amazonie tak zwana. Jeśli nie wiecie, co to jest Rufus, cofnijcie się do mojego newslettera, ja o tych rzeczach właśnie mówię. Jeśli taka informacja się pojawia, wy ją w ciągu maksymalnie 7 dni dostajecie, bo jeśli coś się okaże, że coś zostało opublikowane w sobotę, to najpóźniej w następny piątek taką informację wy też również otrzymacie, a to nie jest nieraz tak łatwo, żeby do tych wszystkich informacji gdzieś tam docierać na bieżąco, a newsletter właśnie taką rolę spełnia, że te najważniejsze informacje z całego tygodnia do Was idą, więc koniecznie się do niego również zapiszcie. No i teraz pomyślcie sobie, że właściciel Amazona, ogólnie firma Amazon, no co ona chce osiągnąć? No ona chce osiągnąć to, żeby wszyscy byli zadowoleni. Tak, Amazon chce sprzedawać, zarabiać pieniądze, chcemy, żeby klient był zadowolony, ponieważ no kiedy jest klient zadowolony? No wtedy, kiedy coś wpisał, frazę, słowo, dwa słowa, trzy słowa, long tail keyword w wyszukiwarkę i zostało to Z drugiej strony nagrodzone odpowiednimi wynikami wyszukiwania, które właśnie opracowuje dla nas algorytm Amazona i klient tak naprawdę dostaje to, czego chce, czyli musi dostawać jak najbardziej dopasowaną do swojego wyszukiwania ofertę po to, aby nie odszedł, że tak powiem, z kwitkiem, nie odszedł niezadowolony, nie odwrócił się od naszego listingu, dlatego my musimy się upewnić, że to, jak my tworzymy nasz listing, to my mówimy do pewnej kategorii po prostu ludzi, którzy rzeczywiście go chcą kupić. To jest tak, jak ja prowadzę ten kanał i oczywiście na mój kanał czasami wchodzą osoby przez przypadek, które szukają czegoś tam i może się okazać, że akurat może nawet szukają tego, o czym mówię, ale może nie są zadowolone z tego, jak mówię i opuszczają ten kanał. Natomiast ja tworzę ten kanał staram się tworzyć dla jednego typu ludzi, dla ludzi, którzy sprzedają, którzy są właścicielami prywatnych marek, którzy potrzebują pomocy w rozwoju swojego biznesu. I moja oferta jest pod to skierowana. I moja oferta, dajmy na to, nie będzie, mimo że rozmawiam ogólnie czasami też o marketingu, to ona nie jest skierowana do osób, które zajmują się marketingiem takim pozaamazonowym na przykład, tak? Także to jest mój produkt, to co tutaj na tym YouTubie robię, to jest mój produkt, który ma jakieś tam ramy i w ten sposób mówię o tym produkcie, w ten sposób mam opisy pod filmami stworzone i całą tą otoczkę i tak samo jest z waszym listingiem, jeśli wy macie produkt, który sprzedajecie, to ten produkt powinien być tak naprawdę dopasowany i stworzony i kierowany tylko do tych ludzi, którzy go chcą. Jest największe prawdopodobieństwo, że go kupią. I tutaj znakomitym przykładem może to być, że jeśli na przykład, nie wiem, sprzedajecie półki drewniane, o których zawsze mówię, i jest to półka, która jest półką do kuchni, no to nie chcecie pokazywać tej półki w kontekście, dajmy na to, bardziej takich surowych wnętrz, że wnętrz mam na myśli na przykład jakiś warsztat, że ktoś tej półki gdzieś tam w warsztacie używa, ponieważ wy tą półkę, to jest wasza półka, która jest przystosowana do kuchni, wytrzymuje lekką wagę, nie jest to półka na jakieś tam narzędzia i tak dalej, ale jeśli wy to w ten sposób zaprezentujecie, bo powiecie, no ja mam tą drewnianą półkę, to w sumie ona mogłaby być tu, mogła być tu, ale tak naprawdę ten klient, ten nie wiem, powiedzmy mężczyzna, który ma ten swój warsztacik jakiś tam i gdzieś tam ma te narzędzia, on z tego koniec końców nie będzie zadowolony, to nie jest to, czego on szuka. No i teraz ta wyszukiwarka na Amazonie działa podobnie do wyszukiwarki Google'a. Najważniejsze jest to, aby pojawić się jak najwyżej w wynikach wyszukiwania, ponieważ klienci z reguły na drugą, trzecią stronę bardzo rzadko zaglądają, prawie nikt nie zagląda na stronę czwartą, piątą, szóstą, więc całe te SEO, czyli Amazon Search Engine Optimization, polega na tym, aby dopasować te nasze listingi, tak jak już wcześniej mówiłem, do wyników wyszukiwania po to, aby pojawić się idealnie na stronie pierwszej, może drugiej, chociaż druga nie powinna być nigdy naszym celem. Wiadomo, że naszym celem zawsze jest ta strona pierwsza, jak najwyżej w organicznych wynikach wyszukiwania.
I tutaj mamy takie koło tak naprawdę zamknięte. Jedno napędza drugie, czyli kiedy tworzymy listing, optymalizujemy go, to powoduje, że uzyskujemy według sztuki i według tego, co algorytm nam mówi, lepszy ranking. Lepszy ranking przekłada się na więcej sprzedaży. Więcej sprzedaży generuje co? No, sales velocity. Sales velocity jest potem brany pod uwagę przy określaniu tak zwanego BS rank, czyli Best Sellers Rank, który z kolei jest pochodną tego, w jakim tempie sprzedajemy nasze produkty w określonych jednostkach czasu, z tym, że najważniejsza jest sprzedaż ta najświeższa z ostatniego dnia, tygodnia, miesiąca. Mniej ważna jest sprzedaż sprzed pół roku, sprzed roku, czyli jeśli bardzo dużo sprzedawaliśmy rok temu, czy też pół roku temu, to nie będzie takiego wpływu miało możliwe na to, na nasz BSR, jak sprzedaż z ostatniego tygodnia, która nawet może być mniejsza niż ta sprzedaż sprzed roku czy sprzed pół roku, ale będzie miała większą moc, większą, że tak powiem, więcej tego paliwa nam tutaj do algorytmu doleje, czy tam paliwa do naszego listingu tutaj da po to, żeby ten BSR zwiększać. No i tutaj oczywiście, jeśli mamy lepszy BSR, to co to oznacza? No oznacza to, że nasz listing pokazuje się wyżej w wynikach wyszukiwania, mamy lepszą widoczność, tak? No i później możemy to znowu zoptymalizować jeszcze lepiej, co przełoży się na jeszcze lepszy ranking, co zwiększy sprzedaż i będzie jeszcze lepsza widoczność. Czyli to jest tak jakby cały czas możemy to optymalizować, pracować. To jest bardzo ważne, też chciałem powiedzieć o optymalizacji, ponieważ optymalizacja to jest chociażby testowanie AB, A/B testing. Kiedyś tego nie było, rok, 2, 3 lata temu nie mieliśmy tych narzędzi. Teraz Amazon nam to oferuje. Amazon nam oferuje A/B testing ogłoszeń już, reklamy. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o listing, możemy na pewno testować różne wersje tytułu, różne wersje zdjęć, zdjęć dodatkowych, A+ contentu. Nie wiem, czy bullet points chyba też można testować. Powiem szczerze, że akurat do tego nie zaglądałem jakiś tam czas, ale Amazon daje możliwość testowania, robienia tego A/B testów i co również ważne, tak naprawdę nie musimy później uczestniczyć w ogóle dalej w tym teście, ponieważ Amazon i tak będzie, jeśli zaznaczymy taką opcję, będzie wyświetlał tą lepiej wyświetlającą się opcję, więc ten proces optymalizacji listingu, jeśli już potworzymy te wszystkie treści, o czym później będzie mowa w e-booku, jeśli go sobie tam przeczytacie, no to wtedy mamy możliwość dalszego właśnie tego testowania AB i Amazon wybierze lepszą wersję i ją opublikuje. I Amazon tutaj ma tak naprawdę już tak wielką bazę wyszukiwań, tak wielką bazę połączeń pomiędzy frazami, które klienci wpisują, a wynikami wyszukiwania, że rzeczywiście jeśli mamy listing dobrze zoptymalizowany, no to jeśli tutaj, tak jak na tym przykładzie widzicie, dajmy na to mamy lunchboxy, które sprzedajemy, możemy naprawdę bardzo głęboko, już nawet dzięki samej wyszukiwarce klient może bardzo głęboko wejść, ponieważ Amazon im więcej będzie klient wpisywał dłuższą frazę, czyli lunch box for, i później te opcje różnego rodzaju zaczną się nam pokazywać i zobaczcie, jak to pokazuje nam, bo przecież jeśli wy jesteście klientem i rzeczywiście szukacie tego lunchboxu dla dzieci, No to wpisujecie to słowo lunchbox, no nie poprzestaniecie prawdopodobnie na tym, tak? Zobaczycie te sugestie, co Amazon sugeruje. Amazon sugeruje for kids, tak? Że to jest taka fraza, którą klient wpisuje. My zaczynamy wpisywać, no i teraz niezwykle ważne jest to, że rzeczywiście jeśli klient dotrze do tej frazy, czyli wybierze ją spośród tych sugestii, które Amazon nam daje, no to my po drugiej stronie, jeśli chcemy się w tych wynikach wyszukiwania pokazać, no to to jest tak jakby też koło zamknięte, że jeśli nasz produkt nie będzie widoczny w wynikach wyszukiwania, nie będzie nasze główne zdjęcie pokazywało tego, że jest to produkt dla dzieci, lunchbox dla dzieci, możliwe, że click-through rate, czyli to procent kliknięć, czyli kliknięcia podzielone przez impressions, czyli ile razy nasza oferta się pokazuje, ale tutaj dzielimy sobie te faktyczne kliknięcia przez tą ilość wyświetleń naszego produktu w wynikach wyszukiwania, to jest to zwany click-through rate, no to to click-through rate będzie dosyć niskie, ponieważ możliwe jest, że klient, który nawet tak szczegółowo sobie tutaj wejdzie i tak szczegółowo będzie chciał, że tak powiem, zobaczyć wyniki tak szczegółowe, <clears throat> tak dokładne, nasz produkt tutaj prawdopodobnie nie będzie miał się szans długo zatrzymać, ponieważ nie będą następowały kliknięcia, nie będzie konwersji skutkiem tego i tak naprawdę wypadniemy z tych miejsc, które zostanie przejęte przez bardziej dopasowane, bardziej zoptymalizowane produkty. Więc akurat tutaj w tym przypadku główne zdjęcie jest jedną tylko z kwestii, która powoduje to, czy klient w ogóle kliknie na nasz listing, czy nie kliknie, to jak tytuł wygląda, czy w tytule mamy to słowo, że to jest lunchbox dla dzieci. Czyli mamy ogólnie szansę na to, żeby tam się pojawić, jednak jeśli ten listing nie będzie zoptymalizowany, raczej nie mamy liczyć na to, że klienci będą klikać na nasz listing i będzie dochodziła sprzedaż. No i teraz to pokazuje też, dlaczego ważne jest to, aby być tam wysoko z tym naszym dopasowanym listingiem, ponieważ klient, który, tak jak wy byście na przykład szukali tego produktu, lunchboxa, wejdziecie na wyniki wyszukiwania, no to przecież nie będziecie szli do drugiej, do trzeciej strony, tak? Po 3, 4, 5 produktach przeklikanych na pierwszej stronie dokonacie zakupu. I to pokazuje, jak ważne jest to, żeby być tam wysoko ze zoptymalizowanym produktem. Jeszcze raz mówię, pamiętajcie, wasze zdjęcie główne, które pokazuje się w wynikach wyszukiwania, to jest tak jakby witryna. Wyobraźcie sobie, że jest ulica w dużym mieście, gdzie znajdują się tylko sklepy z lunchboxami i te sklepy mają swoje witryny i idzie klient środkiem ulicy. I jak atrakcyjna jest, od atrakcyjności witryny będzie zależało to, do których sklepów ten kupujący wejdzie.
I analogicznie oczywiście od atrakcyjności tego zdjęcia, atrakcyjności tytułu, ewentualnie atrakcyjności jakiejś oferty, może jakiś badge się wyświetla, Amazon's Choice na przykład na naszym zdjęciu w górnym lewym rogu. To wszystko powoduje, że szanse na to, aby click-through rate poprawić i szanse na to, że klient kliknie, drastycznie się zwiększają. Także tyle tytułem wstępu do tego e-booka. Dalej, jeśli sobie go ściągniecie, tak jak mówiłem, link znajduje się pod tym filmem do ściągnięcia. Znajduje się pełno informacji na temat czynników rankingowych, na temat relevancy, na temat performance, ponieważ to wszystko jest brane pod uwagę, czyli relevancy, czyli jak dopasowana jest oferta do wyszukiwania, performance ogólnie, jak my performujemy, jak nasz produkt performuje, jak dobrze się sprzedaje, wiele różnych czynników na to wpływa, jak Amazon traktuje słowa kluczowe, no i wreszcie jak robimy całe SEO, czyli jak wybieramy docelowe słowa kluczowe, optymalizacja listingu, tytuły, bullet points, A+ content, opisy, dodatkowe słowa kluczowe, search terms, ceny, budowanie zaufania autorytetu, odpowiedni stan magazynowy, fakt korzystania z FBA, opowiem, dlaczego to jest ważne, oraz odpowiednio dobrane zdjęcia produktowe. Także jeszcze raz zachęcam do ściągnięcia e-booka, do dołączenia się do mojej grupy na WhatsAppie, do zapisania się do newslettera, wychodzi co piątek o godzinie 19, pamiętajcie. I jeśli tego typu treści Was interesują, koniecznie dajcie mi tutaj znać w postaci subskrypcji. Na razie, hej.